Witajcie w moim 64. moim odcinku. W pierwszej części mojego filmu przedstawię Wam zmywak do czyszczenia szyb w akwariumie z rączką o długości 45 cm z firmy JBL. Chciałem Wam właśnie zaprezentować taki właśnie zmywak do czyszczenia akwariumu. Wewnątrz szyb możemy sobie czyścić takim zmywakiem. Zobaczcie sobie, to jest ze stali nierdzewnej, z drobnego pyłku zrobione. Nie musicie się bać, na pewno szyby Wam nie porysuje. Dobrze będzie Wam sprawowało, dobrą robotę Wam zrobi. Tu na przykład będziecie musieli uważać na czyścik magnetyczny, z powodu tego, jak tydzień czasu ten czyścik magnetyczny nie używamy, po jakimś czasie ten osad w akwariumie się naskłada. Po prostu, jak wiadomo, że w akwariumie zawsze jakiś osad pływa. Jak się z tyłu po prostu naskłada się ten osad, jak go nie wyczyścicie, ten osad, nie wypukacie drugą połówkę, weźmiecie bezpośrednio, tak jak ja w tej chwili nie wypukałem, no i będę czyścił tą szybę i ten delikatny osad powoli w trakcie czyszczenia będzie spadywał na dół i możecie sobie porysować szybę. I takim czyścikiem magnetycznym trzeba uważać, żeby właśnie jak się długo nie używa, trzeba go przeczyścić drugą stronę, połówkę. A tym zmywakiem nie ma co się martwić, bo zawsze jest ten zmywak na zewnątrz akwariumu, nie mamy go w środku i go na pewno te szyby sobie nie porysujemy, dobrą robotę Wam zrobi i bezpieczniej będzie. Będzie na pewno bezpieczniej. Tu zgadnijcie, co to może być? Na co to może być te widły?
Takie podwójne. No, już Wam mówię, na co to może być. Możemy zastosować do roślin sadzenia. Na przykład wsadzamy tutaj delikatnie. Korzenie muszą być co najmniej te 3 cm, 5 cm u rośliny. Jak nie będziemy mieli takie długie korzenie, to na pewno nie posadzicie. Nie dacie sobie rady takim czymś sadzić. I to jest bardzo dobre rozwiązanie, że możemy sobie wykorzystać na przykład do roślin i do czyszczenia szyb. Tę roślinkę wsadzamy delikatnie tu, tak żeby wsadzić, żeby ona była nie zaklinowana, bo wtedy Wam nie posadzicie. Musi być leciutko i żeby Wam nie wypadła. Tak możecie zrobić pierwszy sposób i bez problemu wsadzić. Drugi sposób, możemy sobie sadzić roślinki w jaki sposób? Po prostu wrzucam do akwariumu, oni sobie pływają, te roślinki nad kaflą wody, biorę tą końcówkę i namierzam sobie, któryś z tych roślin sobie wybieram i jadę, o, i sobie sadzę. Zobaczcie sobie. Łatwy sposób? Jest łatwy sposób. Przedstawię Wam później zbliżenie, jak to będzie działać. Na początku mojego filmu nagrałem taki króciutki filmik, nagrałem, jak zmywakiem czyściłem nalot od glonów ze szyb. Z łatwością go wyczyściłem, bo ten nalot od glonu był delikatny i bez problemu wyczyściłem. Zmywakiem możemy sobie przy podłożu tak samo sobie wyczyścić, tylko trzeba uważać, żeby nie wciągnąć jakiegoś żwirku, bo wtedy możemy sobie przerysować szybę. Ostatnio Wam przedstawiłem filmik, to był 63. odcinek w trzeciej części mojego filmu Czyścik magnetyczny opadający na dół. Przedstawiłem, jaka jest różnica na przykład między czyścikiem magnetycznym a zmywak. Czyścik magnetyczny na przykład, że możemy sobie przednią szybę sobie wyczyścić, boczne szyby możemy sobie wyczyścić, jak mamy dostęp do bocznych szyb i ręce mamy suche. Zmywak na przykład możemy sobie przednią szybę sobie wyczyścić, tak jak w tej chwili widzicie, sobie czyszczę przednią szybę. Możemy sobie tylnią wyczyścić bez problemu, z łatwością możemy dojść i możemy sobie dojść do różnych zakamarków. Jak mamy dobry dostęp, to możemy tak samo wyczyścić różne zakamarki i możemy sobie wyczyścić boczne szyby z łatwością.
Taka jest różnica, że zmywakiem jak czyścimy w dużych pojemnościach akwariach, mamy ręce mokre, tak jak widać w tej chwili, jak mam ręce mokre. W mniejszych akwariach o niskich pojemnościach, wysokości, no to już mamy ręce suche. Możemy sobie zmywakiem wykorzystać, bo tu mamy dwa w jednym, do sadzenia roślin. To jest właśnie w tym dobre, że możemy sobie wykorzystać. I jest różnica między właśnie taka, między czyścikiem magnetycznym a zmywakiem. To jest właśnie taka różnica. Zmywak do czyszczenia szyb w akwariumie. Jestem z niego zadowolony, że wszystkie cztery szyby możemy sobie wyczyścić. W niektórych zakamarkach, jak mamy dostęp, też możemy wyczyścić. Dobrą robotę robi. Zmywak jest bardzo dobry, bo dobrą robotę robi. Wszędzie tym zmywakiem dostaniemy się. Wszędzie różne zakamarki wyczyścimy takim zmywakiem. Zaś czyścikiem magnetycznym już nie wyczyści się wszędzie. Zobaczcie sobie, tak łapnąłem właśnie roślinkę tymi dwoma ząbkami. Przy końcu prawie korzeniach musimy łapnąć i wrzucamy tak. Z łatwością sadzić, łatwością. Troszeczkę musicie wtedy na początku wprawę łapnąć, żeby sobie tak zrobić tak jak teraz, jak przed chwilką. Widać? Widać, że ładnie nam to idzie, tak? I dobrą robotę właśnie robi. Wykorzystujemy na przykład do czyszczenia szyb w akwariach i wykorzystujemy na przykład do sadzenia roślin w akwariumie. To jest bardzo dobre, rewelacyjne, zastosowane. Zmywak do czyszczenia szyb jest dobry z powodu tego, że jest dobry, wykorzystany. Z jednej strony członka możemy na przykład wyczyścić szyby w akwariumach, z drugiej strony możemy na przykład sadzić rośliny w akwariach. I to jest dwa w jednym. Dobry pomysł, że takie coś zrobili. Jak sadzimy rośliny, no to musimy mieć co najmniej korzonki od 3 cm do 5 cm, żeby Wam z łatwością te roślinki posadzić.